Pokój we mnie masz i schronienie. Pokojem jestem ja i schronieniem. Pokój we mnie masz i schronienie. Pokojem jestem ja i schronieniem. Całe zaufanie we mnie złóż, ja zachowam Cię od burz. Całe zaufanie we mnie złóż, ja zachowam Cię od burz. Moja miłość Cię ochrania, cały dzień od wieczora do rana. Moja miłość Cię ochrania, cały dzień od wieczora do rana. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.